Wszystkich widzów bardzo serdecznie. Wystąpi razem z Kylem Walkerem po bokach. Thomas Lemar oraz
Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Federico Valverde. Falcon. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Falcon strzela!
Uuu, ale znalazł tam.
Frank Kessié. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to Mostowoj.
Sekund.
Odegranie do Lemara. Okazja może być groźnie.
Ale kurde akcja.
Znajdzie kogoś do zagrania. Tak, ten pressing się opłacił.
No kurwa, wypierdolił go na salto i...
Będzie bardzo groźnie. Uwaga, piłka za plecy obrońców.
Kur...
I ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Falcon, okazja.
Dobrze.
Nagle groźnie. A teraz znakomite dogranie. Teraz okazja na kontakt. Trzymałość naszych bębenków. Opłacało się. Teraz jest niepilnowany. Zrobił to!
Dobrze.
Wcale nic z tego.
I teraz uderza. Nadal coś z tego może być. Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nowe zagranie. Falcon kontroluje piłkę. Ależ bomba!
O kurwa. Ha! Ale buda.
Co za bramka! Prowadzi piłkę. Teraz z piłką Mostowoj. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Tak, bramka! Ależ teraz to jest gol!
Lecimy.
Oddali piłkę rywalom. Aleksandr Mostowoj. Tak, proszę!
Mostowe.
Tak. I piłkę ma Ousmane Dembele. Piłka do Mostowoja.
Mostowoj.
I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Falcon kontroluje piłkę. Ależ to było zagranie Mostowoja. Tak, po raz się nic nie zmieni.
Pach, pach.
Sędzia kończy spotkanie.
No, witam bardzo serdecznie. Wbiliśmy rangę FUT Champions. Chyba to jest piąta. Tak, piąta ranga. Ma szansa na czwartą, nawet na trzecią, ale mówię, nie. Tym razem weźmy, wbijmy tą piątą. Zobaczymy, czy to coś da. Turam. Może być.
Vlahović, jak najbardziej, ale zobaczmy tego. Czy to nie jest dobry zawodnik, lepszy od tamtego? Chyba raczej nie. Nie, no dobra, tego weźmy. Overall dużo daje, nie? No i ostatni. Ale ładuje. No i git. Dobre piki. Spoko. Piki na start, dobre. Lecimy od najgorszej. Zapalone. Co tu mamy? O. Handanowicz. Dobra, paczka z informami. Palone. Vlahović. No spoko, nie? Zawsze coś. Ej, no. Ile, po ile on jest? A tam małe pieniążki. 125, lecimy, zobaczmy. Palone, o, na szczęście. No, to takie. O, Sterling. Coś warty jest on w ogóle? Chyba tak, bo on ogólnie grywalna karta to jest. O, inform. Oprócz tego 15 duplikatów. Porównaj. Nie, już nie jest tyle wart co kiedyś. No i oprócz tego Skriniar. No i to tyle było. Więc nagrody takie średnie znowu. Piki znowu oddały w miarę. Nie jest źle. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki i do zobaczenia już w kolejnym. Na razie.
Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed.